Gliwice dla Schabika, grupa nieformalna, która istnieje od 2019 roku, wita dzisiaj Państwa na spacerze, który nazwaliśmy Wilhelmstrasse – dobry adres. Proszę Państwa, dlaczego dobry adres? Ponieważ od samego początku Wilhelmstrasse była ulicą znaczącą, ulicą z prestiżem, przy której mieszkali lub mieli swoje biznesy ludzie zamożni, którzy lokowali tutaj swoje firmy, mieszkali tutaj przy Wilhelmstrasse i nadawali jej ekskluzywny ton. Tutaj, proszę Państwa, nie mogło być żadnego przypadku i żadnej budowlanej fuszerki. Kamienice, o których chcę Państwu opowiedzieć i które chcę Państwu pokazać, to jest mój subiektywny wybór. Jesteśmy grupą popularyzatorów historii, entuzjastami i pasjonatami i często kierujemy się właśnie swoimi subiektywnymi wyborami, lepszymi bądź gorszymi, po prostu naszymi. Pierwsze budynki, <clears throat> jakie powstały na tej ulicy, to były, proszę Państwa, uwaga, siedziby banków oraz kamienice mieszkalne i one pojawiły się na Wilhelmstrasse w latach 80. i 90. XIX wieku. Nasz spacer zaczynamy od kolejnego, właściwie mojego ulubionego budynku, na który teraz wszyscy patrzymy. To jest ten budynek na rogu Matejki i Zwycięstwa. Zasłony, firanki, chodniki, dywany, w tym linoleum, puch, poduszki, pierzyny, materace, koce, żelazne łóżka dla dorosłych i dla dzieci, a przede wszystkim bielizna na stoły, na łóżko i na ciało, w tym suknie balowe. To był asortyment, jaki oferował dom bieliźniany Fedora Karpego. Właśnie patrzymy na ten dom bieliźniany. Oczywiście sklep i małe zaplecze, znaczy małe, no w tamtych latach całkiem spore, w tej chwili pewnie uważalibyśmy, że to jest zaplecze małe, znajdowały się w parterze tego budynku. Co wiemy o właścicielu? Całkiem sporo, proszę Państwa. Fedor Filip Karpe przyjechał do Gliwic z Ząbkowic Śląskich. Tam w rodzinnym interesie funkcjonował jego ojciec i brat. Szyli wówczas konfekcję męską, a konkretnie koszulę. Filip Karpe przyjechał do Gliwic, bo szukał tutaj swojego miejsca na biznes i znalazł to miejsce w dość eksponowanym miejscu, czyli blisko rynku. Wszyscy chcieli lokować swoje biznesy właśnie blisko rynku. To tutaj w Gliwicach urodziła się jedyna córka Filipa Karpego. Córka ma o tyle znaczenie, że jako jedyna z rodziny przeżyła wojnę. Fedor Karpe był Żydem. Przeżyła wojnę, wyjechała do Szwajcarii, do miasta Lugano, gdzie zmarła w grudniu 1995 roku, przeżywszy lat, proszę Państwa, 91. Wracając do Fedora Karpego, ten mały sklep z bielizną w pobliżu rynku bardzo szybko stał się bardzo dużym sklepem, do tego stopnia, że Karpe zaczął sprowadzać towar z Niemiec. Zatrudnił także wielu krawców, którzy szyli dla niego pościel, koce, to wszystko, co wymieniłam na początku, właśnie na zapleczu tego budynku. W latach 20. zdecydował się na bardzo dobry biznesowy krok, a mianowicie kupno całej kamienicy i poszerzenie interesu. Zlecenie na zmianę wyglądu tej kamienicy, bo ona wyglądała wtedy zupełnie inaczej, otrzymał nie kto inny jak Richard Koban. W niedługim czasie dom bieliźniany Fedora Karpego stał się rozpoznawalną marką nie tylko w Gliwicach, ale w całych Niemczech. Karpe zatrudniał ponad 100 osób i w zasadzie od rana do wieczora miał w swoim sklepie wielki ruch. Wszystko skończyło się w latach 30. po dojściu nazistów do władzy. Fedorowi Karpe zabierano kolejno mieszkanie, pieniądze, a potem firmę. Firmę zaryzowano i przekazano w ręce spółki o skrócie Getex. Takie też napisy na elewacji bardzo często znajdą Państwo w materiałach archiwalnych. Niestety Fedor Karpe bardzo identyfikował się ze swoją firmą, dlatego naziści pozwolili mu mieszkać w takim malutkim pokoiku tutaj gdzieś na zapleczu i on bardzo dbał o swój interes, mimo że nie był już jego właścicielem formalnie. Do tego stopnia, że kiedy wybito tutaj szyby w tym przepięknie wybudowanym sklepie, poskarżył się policji. Policja go wyśmiała, kazano mu rozebrać się do naga, zawieszono mu tabliczkę na szyi „Nie będę skarżył policji” i wygnano go tutaj batami na rynek, żeby na golasa latał z tą kartką. Było to upokarzające dla tak znamienitego człowieka. Fedor Karpe został wywieziony w las z gliwickimi Żydami w 1942 roku do Konzentrationslager Auschwitz i tam został zagazowany w komorze gazowej. Nie ma ani swojego grobu, ani swojej tablicy, ani żadnego innego znaku w mieście, a był to człowiek dla tego miasta znaczący. Zresztą jak będziemy spacerować po tej ulicy, to takich nazwisk, które jakby utonęły w mrokach historii, jest tutaj bardzo wiele. Ten budynek jest jeszcze charakterystyczny z tego powodu, że mamy tutaj bardzo ciekawą, modernistyczną elewację. O, jest tam pan na balkonie, bo te balkony są też takie właśnie wyróżniające, bo sprawiają, że ten Że ten budynek nawiązuje po pierwsze do domu tekstylnego, do domu jedwabnego Weichmana, ta kaskadowa budowa, a po drugie jest takim ikonicznym budynkiem otwierającym całą Wilhelmstrasse. Teraz przemieścimy się na piwko do Kisslinga. Zapraszam na Wilhelmstrasse 4, czyli dzisiejszą Zwycięstwa 12. Zanim Konrad Kissling otworzył tutaj swoją piwiarnię, miał tutaj najelegantszą cukiernię i kawiarnię, niejaki Liberius Otto. Otto, może to nazwisko będzie Państwu znane również z historii cukiernictwa, ponieważ ta renomowana cukiernia znajdowała się potem pod numerem 25 naprzeciw budynku, do którego zaraz się udamy. Lokal był tutaj w tym miejscu niedługo, bo zaraz bodajże w 1899 roku Konrad Kissling syn przyjechał obejrzeć całą nieruchomość, kupił ją, wyremontował, stąd te detale architektoniczne z napisami i nazwiskiem właściciela. Rozbudował ją przepięknie. Jakbyśmy podeszli do tej bramy i Państwo by spojrzeli na posadzkę, to widać tam jeszcze szyny do wózka, który woził beczki z piwem. Jak Państwo będą tamtędy przychodzić, to proszę, proszę rzucić okiem. Lokal był naprawdę okazały. Zajmował cały parter kamienicy. Po prawej stronie, czyli tam, gdzie jest Habib Kebab teraz, znajdowała się piwiarnia. Na wprost tego wejścia taki duży lokal restauracyjny, a cały narożnik, czyli tam, gdzie jest step but, zajmowała piwiarnia i restauracja. Był też oczywiście sklep firmowy, ogromne piwnice, w których spoczywały beczki z piwem i wiele, wiele innych dodatkowych pomieszczeń. Olbrzymie zaplecze. Otwarcie huczne całego interesu, które zostało odnotowane w miejscowych gazetach, nastąpiło 25 marca 1900 roku. A potem, 2 lata później, czyli w 1902 roku, Konrad Kissling junior udzielił swojemu długoletniemu pracownikowi z Gliwic, Alfredowi Weberowi, koncesji na dożywotnie prowadzenie tego lokalu, co też Weber czynił do swojej śmierci w latach 20. Żona miała na imię Jadwiga i była równie przedsiębiorczą osobą, ponieważ po śmierci Webera sama prowadziła ten biznes. Dwukrotnie starała się o zwiększenie koncesji, ponieważ popyt na piwo był tak wielki, że kończyli sprzedaż o bardzo wczesnych godzinach, a to było zupełnie nieopłacalne. Więc tego piwa było potrzeba więcej i więcej. Po śmierci wdowa bardzo szybko związała się z innym męskim ramieniem, który pozwolił jej prowadzić biznes prawie że do końca wojny, a konkretnie do 1944 roku.
Kamienica zachowała się w niezmienionym stanie, proszę Państwa, do dziś, od parteru w górę, to znaczy parter jest zupełnie inny. W zasadzie nie można rozpoznać tej piwiarni Kisslinga, musimy sobie ją oczywiście wyobrazić, ale było to naprawdę coś. Na starych historycznych zdjęciach, jeżeli Państwo będą je oglądać, widać obok domu handlowego, pierwszego domu handlowego w Gliwicach, na który teraz patrzę, tam gdzie są wirtualne biura i Flying Tiger, mieli swój dom handlowy bracia Barasz, Żydzi z Wrocławia, którzy tutaj filiowali również domy handlowe. Więc ta miejscówka była naprawdę bardzo dobrym adresem. A teraz, proszę Państwa, udamy się do jednego z najelegantszych hoteli w mieście, który w tym roku będzie świętował 128 lat. I nie jest to Haus Oberschlesien. Jest to, proszę Państwa, Schlesischer Hof, czyli Diament Plaza. Odwracam się tyłem do Haus Oberschlesien, czyli do Domu Górnośląskiego, dzisiejszego Urzędu Miejskiego, i patrzę na jego konkurenta w latach 20. Jest to ten budynek, gdzie jest PNB Paribas, wcześniej Pizza Hut, jeszcze wcześniej Myśliwska, a tak naprawdę Schlesischer Hof, proszę Państwa, najelegantszy hotel w Gliwicach. My stoimy przed Schlesischer Hof, hotelu, który kończy w tym roku, tak jak już powiedziałam, 128 lat. Śląski Dwór, spolszczę tę nazwę, zaczynał tak naprawdę od pomysłu na barokowy pałac pod nazwą Kaiserhof, a stał za tym niejaki Józef Piechulek. Tenże Piechulek, który musiał być człowiekiem niezwykle majętnym, wpadł na pomysł ze swoim zapleczem finansowym. W 1895 roku zamarzył sobie i wystąpił do władz miasta o pozwolenie na budowę dużego, proszę Państwa, nowoczesnego hotelu wraz z restauracją, cukiernią i obszernym zapleczem. Proszę Państwa, główne wejście do hotelu znajdowało się od strony Wilhelmstrasse, czyli tak jak obecnie jest to wejście do hotelu Diament Plaza. Śląski Dwór hucznie otworzył się w 1897 roku. Data widnieje na elewacji, jak przyjdziemy, będą Państwo mogli ją wyszukać, bo została wybita ku potomności. Przez wiele lat, a praktycznie do 1945 roku, był to najelegantszy i, uwaga, najdroższy hotel w mieście. A jego klientela W ogóle nie była przypadkowa, ponieważ tutaj spali, jedli i bawili się na przeróżnych rautach przemysłowcy bogaci z całego świata. Był tutaj nawet miliarder ze Stanów Zjednoczonych oraz koronowane głowy. Takim wydarzeniem dla całego miasta był przyjazd koronowanej głowy wielkiego księcia Meiningen, to był 1899 rok. Co się dzieje dalej ze Śląskim Dworem? Bo tak jak wspomniałam, był tutaj kalejdoskop i właścicieli, i zarządców. No on troszeczkę podupadł, przede wszystkim finansowo, bo jednak przeszarżował z budżetem. 32-pokojowy hotel przeszedł w inne ręce, czyli nasz piechulek schodzi z kart historii, a wkracza na nią nie kto inny jak Karl Gottschlang. To musiał być naprawdę majętny człowiek, ponieważ w 1908 roku za bardzo dużą sumę, proszę Państwa, 360 tysięcy marek, kupuje Śląski Dwór. Zrobiono niewielki remont i zaczęto od razu przyjmować gości. Proszę pamiętać, że mniej więcej w tym czasie, czyli w latach 20., a konkretnie w 1922 roku, po przeciwnej stronie ulicy zaczyna powoli wyrastać konkurent dla Śląskiego Domu, który również był uważany za Śląskiego Dworu, który uważany był wtedy za jeden z nowocześniejszych hoteli. Windy, ogrzewanie, elektryczność to były standardy. Zaczyna się budować Haus Oberschlesien. Myślę, że nowy właściciel Karl Gottschlang bardzo uważnie obserwował tę budowę tutaj konkurenta i cieszył się, że trwa ona tak długo, bo ten czas do 1928 roku, kiedy to otwarto hucznie Haus Oberschlesien, mógł wykorzystać na powiększenie swojego biznesu. Niestety hotelowe życie cały czas jakby podupadało do tego stopnia, że zdecydowano się na wynajęcie parterowego, całego parteru. Tam znajdowały się ekskluzywne i bardzo drogie sklepy, a takim jakby dolaniem oliwy do ognia, czyli już takim wyraźnym sygnałem, że są jakieś problemy finansowe i to dość poważne, była sprzedaż i podpisanie dobrej, dużej umowy w 1931 roku z Karlem Nowakiem, który miał tutaj ogromny sklep obuwniczy. Cały obiekt, cały dawny Schlesischer Hof jest wpisany do rejestru zabytków. Stało się to w roku 1988. Po wojnie mieściła się tutaj oczywiście restauracja i hotel myśliwski. Kto był, ten wie.
A potem w latach 90. operowało tutaj firma polonijna Hofpol, która dokonała rzeczy niemożliwej, proszę Państwa, a mianowicie kapitalnego remontu wszystkiego, a przede wszystkim elewacji, która to wygląda w tej chwili tak dosyć okazale. Dach, elewacja, detale architektoniczne, niczego tutaj nie zastyropianowano, wszystko zgodnie ze sztuką renowacji pod czujnym okiem konserwatora zabytków. W tej chwili właścicielem całego obiektu jest zabrzańska sieć hoteli Diament Plaza i chwała im za to, że tutaj dalej uprawiają ten hotelarski biznes, bo pozwala to na kontynuację dzieła Józefa Piechulka. Będziemy oczywiście mijać dwa znaczące, a nawet trzy znaczące obiekty. Po lewej stronie mój ukochany dom tekstylny Erwina Weichmana, Erich Mendelsohn, Richard Neutra, ale to pewnie Państwo wszyscy już doskonale znają ten budynek. Aspiruje do UNESCO jako dziedzictwo Ericha Mendelssohna. Po prawej stronie Victoria Etablissement, czyli kompleks Victoria, czyli Teatr Victoria, zrenowowany, odnowiony i wymyślony na nowo przez Karla Schabika. Proszę Państwa, jeszcze spójrzmy na tą wspaniałą kamienicę, adres Zwycięstwa 38 i pomachajmy obsłudze Słodkiego Życia, ponieważ jest to budynek wzniesiony w 1904 roku z przepięknym wyposażeniem kafelkowym. Tutaj kiedyś była jatka, czyli rzeźnik. Bardzo długo, proszę Państwa. Zachowało się wnętrze, zostało odnowione przez nowego właściciela i jest ono wpisane do rejestru zabytków. Zbliżamy się do skrzyżowania Wilhelmstrasse z Kreidelstrasse, która w latach swojego istnienia była uważana za taki gliwicki West End, czyli miejsce, w którym mieszkali i w którym budowali swoje rezydencje dosyć okazałe, znamienici obywatele naszego miasta. Zbliżamy się do Florencji. Widzą Państwo, już wychyla się nam ta wspaniała kopułka. Na starych zdjęciach ta kamienica wygląda bardzo pięknie. Ma jeszcze wspaniałe zdobienia. To, co dzisiaj oglądamy, to już jest efekt skucia tych zdobień, ale nie nastąpiło to po 1945 roku, tylko w latach 20. Kino Metropol.
Na rogu Wilhelmstrasse i Kreidelstrasse. Pierwotnie miało adres Wilhelmstrasse, w tej chwili jest to Barlickiego 6. Właścicielem kamienicy był bankowiec Heinze, on pochodził z Bytomia, a dawny przedwojenny adres tego miejsca to Wilhelmstrasse 43. Kino znajdowało się na parterze, a wejście usytuowane było dokładnie tak, jak do sklepu z komputerami. Dokładnie w tym miejscu znajdowało się wejście do kina. Metropol otwarto w 1909 roku, a zamknięto w 1924 roku. Ja już z pragnieniem patrzę na piwiarnię Eduarda Haasego i zmierzamy na Zwycięstwa 56. Widzą Państwo ten budynek. Tam jest optyk. To będzie taki nasz punkt orientacyjny, a obok szyneczka, sklepik wielobranżowy, spożywczy. To jest dawna kamienica należąca do dzierżawców wynajętych przez Eduarda Haasego. W Gliwicach Haase postanowił również otworzyć filię, co było oczywiście naturalne, bo tutaj, tak jak mówiłam wcześniej, lokowali biznesy bogaci wrocławianie, a na adres wybrał sobie narożną kamienicę u zbiegu Wilhelmstrasse i Fabrikenstrasse, czyli fabrycznej, bo tak przed wojną nazywała się ta ulica. Ta firmowa piwiarnia wrocławskiego browaru Haasego nazywało się Zum Echten Radeberger i takie napisy, takie ogłoszenia znajdą na pewno Państwo w przedwojennej prasie. Z inicjatywą uruchomienia, bo to trzeba się było zwrócić do głównego właściciela z prośbą, z inicjatywą uruchomienia tej piwiarni tutaj zwrócił się właściciel tej nieruchomości, architekt Paul Bache. Otwarcie w 1903 roku, ale Paul Bache nie był zadowolony z osoby, która zarządzała tą piwiarnią, nie wiemy z jakiego powodu. Miał też trudności, żeby ją tutaj otworzyć, dlatego, bo w tym rejonie, proszę Państwa, było już tyle piwiarni, że jeszcze jedna piwiarnia to już nie jest dobra rzecz. Ale tak długo nalegał i Haase tak długo zabiegał o to, żeby Bache tą piwiarnię tutaj otworzył, że tak też się stało. Niezadowolenie architekta Bache ze swojego zarządcy skutkowało tym, że wywalił go po prostu z pracy i zatrudnił się sam, czyli sam był zarządcą tejże piwiarni. Wystrój wnętrza zgodnie z wytycznymi właściciela tej marki, czyli Eduarda Haase. Były w stylu monachijskim, wzorowane na piwiarni wrocławskiej. Sama piwiarnia utrzymała się do lat 40., nie wiem czy do 45 roku, ale przeglądając archiwa i jak gdyby śledząc fotografie archiwalne, widać ją na zdjęciach tutaj tego rejonu Wilhelmstrasse jeszcze w 1940 roku, więc zakładam, że wówczas ta piwiarnia jeszcze tutaj funkcjonowała. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę. Gliwice dla Schabika, grupa nieformalna, a prowadziła Państwa Małgorzata Lichecka. Jestem współliderką grupy, na co dzień pracuję w Nowinach Gliwickich. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie.